Cześć, ja jestem Roxi. Dzisiaj zagramy Castle Moda na serwerze JANPVP. Niedawno wyszedł. No. Castle Mod jak coś. Serwer już dawno. Dobra, jestem w drużynie broniącej. No sobie zagramy. Pyk. Cyk, pyk, perła w rękę. Pyk, pyk. Zamurujemy to, a co? Pyk, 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 pyk. Tak. Cyk, pyk. Dobra. A, matko, już myślałem, że czerwoni się wbili. Ile mam FPS-ów? O matko, 34. To już Janusz ma więcej. No jakieś tam ścinki są. Coś wam tam nie wypaliło. Patrz to. Zaraz im wbijamy. <laughs> XD spadłeś. Zaraz sobie wyjdę. Siema. On trafiony był. Dobra. Pamiętajcie, jak film wam się spodoba, zostaw łapkę w górę. No. Ten to zaraz trapa zrobi. Już jeden typ mi zrobił obczajata. Tak o, ja se za nim biegnę. Tak on. On sobie wykopał jakąś dziurę. I mnie wrzucił. Ale zadymiasz. Ten to w ogóle ma celak. Weź. Nawet nie będę mówił. Sam może jakiegoś dobrego nie mam, ale... Żeby mieć takiego... Albo sobie zaraz do beki pójdziemy. Tak. Kurna. Ja zaraz idę na klepę. Patrz, tu jest typ. Makro mam. Na bloki, na ten. Autoklikera. Ale ścina mi. Jak ten zaraz trapa zrobi.
Plecy, krwyly. Kurna, właśnie o tym mówiłem. No zaraz teraz. Zero mam teraz FPS-ów. Ja nie mogę. Patrz to ile mam. 15 FPS-ów. No nie da się grać. Sorry za te logi, ale nie mam lepszego komputera. Sobie kupywał. Ale kiedy to Pan Bóg wie. No co wy strzelacie? Klepa, klepa? Myślałem, że po czwórku mam. Ale patrz to, jadę go na lagach. Jak on ma rip. A, to moi. Dociskamy typa. Ale w strefie typo zostaje na ryj. Jak on nie wie, co się dzieje. Znaczy ja też nie wiem, ale co. Pogoń za typem. No i mówiłem, zobaczcie jakie ja mam lagi. Jak nagrywam. A, matko, jakby to był czerwony, to bym go tak sklepał. Peko, poszedłby sobie do belki. Czekaj, jest coś w beczce? Pa, jaka ty, jaka klepa. Typy. Wotera nie zrobię. Znaczy, mógłbym, ale się boję. Dobra, to jest mój. Nie gadaj to, że tu czerwonych nie ma. Ja myślałem, że to są czerwoni. Pozdro. Budulca nawet nie mam. A mogłem wotera zrobić. Kurna. Ile jest minutek? 5. No to zaraz się skończy. Powinno się skończyć.
Schody, tak o. A, bo jestem w niebieskich. Spoko. Dobra, czyli się mogę budować. To idę sobie do wody. Tak o. Se popłynę. Ale poluję, wyrzucam tą perłę. Dziś tam o 9:40 taką. Znaczy wy odcinek będziecie mieli jutro. Prawdopodobnie. Jak coś, to już od cioci przyjechałem. Dawać. Wstawaj. Ja odpalam. Odpalam. Jak my dopiero w połowie jesteśmy. Ale woda. Pozdro. Stewę. Ja nie mogę. Tego odcinku raczej nie będę montował. Nie chce mi się. Dawaj. Zaraz się podsadzę. Ale wysoko. Duża ta beczka. Link do tego serwera, znaczy matko, IP tego serwera będziecie mieli w opisie jak coś. Fajny serwerek. Kurde. Dobra. Ale by się wkurzył, jakby mnie typ cię zepchnął. Tego z łuku. Ale ścinki. Jest, jestem. Co tu TNT, kurna? Zara, już. Już go nie ma. Tak chcielibyś tak. Jest tak. Kurna. Rozwalone.
Co tu się stanęło? Ale działa. Rozwalone, ale działa. Cześć. Dobra, chyba będę kończył ten odcinek. No, później będzie za długi. Matko, nie to. F5. No, a więc jak się wam spodobało, zostaw łapkę w górę. Jak nie, dislike'a. No, elo.